Witamy w Minecrafcie. Pokażę wam nasz domek. Zacznijmy od strzelnicy. Piękny środek. Tam lewo co rozwalone jest. Nie mam! Tu masz tego. Idziemy do naszego lochu. Tu spotykamy Dodosa, który rozwala. I pójdziemy uciec z więzienia. Whee! A więc więzień może uciec tylko tą drogą i żadną inną. Chyba że się przekopię pod kratami. Wychodzimy w takim oto miejscu. A gdzieś tam Dodos się zagubił w akcji. Ale to szczegół. Jak widać, cały mur jest otoczony, cały zamek jest... Zamek. Całe miasteczko jest otoczone murem. A tutaj stare mury z zwaloną wieżą, gdzie bunkrujemy się w nocy, gdy nadchodzi atak potworów i rozwalamy je pełną parą. <laughs> A więc Dodos, gdzie jesteś? Ho! Dobra, okej. Okay. Słychać w oddali jakieś pająki, ale my się nie damy. Pójdziemy na naszą wyskocznię. <laughs> Bierzemy duży rozpęd i na bombę! Dobra, lecimy do góry. O, prąd nas nosi już. Ciężko się wchodzi, ale nie. Ale co on robi? Co on robi? A? Spadł. Jakiś odbytodyniak tu stoi przed wejściem. Weź dawaj tego. Weź tą banię dyniaka i chodź tutaj. No, tam do tej wody, wiesz. Tam co wychodzisz. Jak widzieć, Dodosa wywaliło z gry. Ale to nic, on zaraz wejdzie. Wow. Masakra. Okej. No to ja idę do więzienia, a ty wychodź sobie, bo wiesz, będzie. To zaraz. Masz może jakieś hapanko? Shit. Szkielet! Uciekać! A on mnie atakuje.
Czekaj, dobra. No, chodź mi dać to chapanko. Bo nic nie mam. Ale my się nie damy. Tu szkielet to dla nas pikuś. Co? Na wychodź. Nie wiem, dobrze nie. Potwór! Chcę go zabić! Chodzimy go! Dawajcie! Ale niestety to był Dodos. Daj chapanko. Nie, daj chapanko. No nie, bo ty mi zablokujesz. Tu idę se iść na polowania. Bo pewnie w naszym mieście coś się odrodziło. No dawaj chapanko. No chodź. Ale na tego. To mi to też daje te? Mięso? Dobra. Thanks. Fuck you. Thanks you. O, szkielety w naszym mieście. Bierz pod uwagę ruchy opatrzały. O, shit, jeszcze jeden. Masakra na creepera. Poszukałem. O, ile szkieletów. Jeszcze nawet creeper się znajdzie. Czekaj na creepera. A tak. Znasz tę chwilę, gdy otwierasz drzwi, widzę zombiaki. Nagle krzyczysz Spider-Man. Wow, masakra. Dobra. Koniec części pierwszej. <laughs> W wersji drugiej <laughs> pokażę wam, jak się tworzy robaczki. No, Dodos, zaczynaj. Naszą małą tajemnicę. Co? Dobra, dawaj, dawaj. Tylko żeby nas nie zabiły. Co tam kombinujesz? Dawaj, nie ma czasu. Co on robi? O, shit! Łapie, wpykają. O, shit.
Nie, był lekki lag, dlatego nie było widać ich za bardzo, jak się robił. Może powtórzymy tą akcję, kolego. Czemu go zamurowałeś? To nie fair jest. Ale rób więcej! O shit! Atak robotów. Sikierą ich! To nie Left 4 Dead! To jest Minecraft! Shit, zaraz mnie zabiją jeszcze. O shit! Może zmienimy broń na miecz? Więc koniec odcinka drugiego.